Wróćmy na chwilkę do Rużomberka. Nie po to, żeby się napić pysznego piwa w Czarnym Kamieniu Baby Jagi. Tym razem wracamy do Rużomberka, by porozmawiać o bardzo ważnej osobie dla państwa słowackiego, już tym razem w XX wieku. I ta osoba to Andrej Hlinka. Ale by zacząć jego historię, to właściwie nie Rużomberok, a mała wioska zaraz obok, Czernowa. Oczywiście dziś nie wygląda już jak na zdjęciu i nie jest już niepodległą wioską, jest oficjalnie częścią Rużomberka, ale tak naprawdę, mimo że minęło 100 lat, nadal zachowuje jeszcze miejscami stare klimaty, że tak się wyrażę. Natomiast my tutaj przybyliśmy po to, żeby znaleźć miejsce, gdzie przyszedł na świat Andrej Hlinka. Dzisiaj jego rodzinny dom jest małym muzeum. O popularności muzeum chyba najlepiej świadczy fakt, że przy drzwiach karteczka z numerem telefonu, na który trzeba dzwonić. No i przybył pan, otworzył dwie izby, przeszliśmy w kilka minut, no ale oficjalnie, że tak się brzydko wyrażę, zaliczone. No więc tu się urodził w 1864 roku, powiedzielibyśmy dziś w rodzinie chłopsko-robotniczej, ośmioro rodzeństwa, więc chyba oczywiste, że się tam nie przelewało. No ale otrzymuje edukację, powiedzielibyśmy dzisiaj w szkole podstawowej, lokalnej, a potem trafia do Rużomberka, do gimnazjum pijarów. I mimo że madziaryzacja pędząca w latach 70., 80. XIX wieku, to w takich miejscach jak Rużomberok nie brakowało nauczycieli, którzy nauczali, powiedzielibyśmy dzisiaj, bycia Słowakiem po prostu. I tak otrzymuje swoją edukację słowacką, ale również, jako że było to katolickie gimnazjum, postanawia zostać księdzem. Gdy księdzem zostaje, zaczynają go wysyłać w różne miejsca regionu i gdzie nie trafia, bardzo szybko zyskuje famę człowieka bardzo aktywnego. Na przykład walczy z alkoholizmem czy z lichwą, ale również, czując się Słowakiem, chce coś zmienić pod kątem autonomii i zaczyna, jak na ironię, swoją karierę polityka jako członek partii węgierskiej, węgierskich katolików. Bo oni tam coś półgębkiem przebąkiwali o tym, że może autonomia dla różnych narodowości w Królestwie Węgierskim, nic z tego nie wyszło, po kilku latach odchodzi z partii, ale w międzyczasie parafianie w Rużomberku postanowili go powołać na proboszcza. Taka była jego fama. No i przybywa 1904 na 5 i działa jak zwykle, ale również zakłada z innymi osobami nową partię, Słowacką Partię Narodową.
To, co być może dla nas teraz najważniejsze, poprosił ludzi mieszkających w jego rodzinnej wiosce, by zaczęli zbierać pieniądze na nowy kościół. W międzyczasie 1906 wspiera w wyborach słowackiego narodowca. Na to się wściekł biskup lokalny, który czuł się Węgrem i zawiesił Hlinkę w obowiązkach proboszcza. Również tam coś o defraudację go oskarżono, nawet przez pewien czas siedział w więzieniu w Rużomberku. Ale najważniejsze przechodzi końcem października 1907 roku. Nasza trasa w dół ulicy wiodła tutaj nieprzypadkowo. Jesteśmy w tym momencie dokładnie w kropce na tym zdjęciu. W tym miejscu Czernowianie zablokowali pochód dwóch księży węgierskich, których wysłał biskup. Oni sobie życzyli, by przybył Hlinka. To w końcu z jego poduszczenia w ogóle zaczęli zbierać pieniądze na kościół. Na Hlinkę z kolei nie zgadzał się biskup. No i przybyli dwaj księża węgierscy razem z eskortą 15 żandarmów. No i zaczęły się przepychanki, zaczęły się, no właśnie, nie wiadomo do dzisiaj tak naprawdę co. W każdym razie żandarmi spanikowali, sierżant dał rozkaz, by strzelać i skończyło się na 15 martwych i około 50 rannych. Tak oto doszło do masakry w Czerniowej. Dla Słowaków był to punkt kulminacyjny madziaryzacji, ale również sprawa wyszła poza kręgi słowacko-węgierskie. Trafiła na zachód, a okazuje się, że Węgrzy mieli wtedy dosyć dobry PR, uważało się Węgry za liberalnego brata konserwatywnej Austrii, a tymczasem okazuje się, że węgierscy żandarmi strzelają do Słowaków. Pojawiły się publikacje i na jednej z nich pojawił się Hlinka. Stał się niejako automatycznie w związku z tym twarzą walki Słowaków o swoje prawa przeciw madziaryzacji. Głównym obrońcą Słowaków na arenie międzynarodowej w efekcie stał się norweski noblista, pisarz Bjørnstjerne Bjørnson. Także w Czerniowej na przykład ma swoją własną ulicę. Do dzisiaj ta tragedia w Czerniowej jest dosyć kontrowersyjna podobno. Największa kontrowersja dzisiaj to fakt, że ponad połowa żandarmów to byli etniczni Słowacy. Część z nich nawet po węgiersku nie mówiła. Ale tutaj należy zrozumieć, że mówimy o czasach ponad 100 lat temu, gdy świadomość narodowa się dopiero formuje i wiele osób nadal uważa się nie tyle za Węgrów czy Słowaków z racji na przynależność etniczną czy językową, ale na mundur. Więc ci żandarmi, mając na sobie mundur węgierski, strzelali do tłumu jako Węgrzy. I to sobie trzeba jasno powiedzieć. To co pewne, to to, że ludzie z Czerniowej w efekcie dopięli swego. Sam Hlinka został skazany na kilka lat więzienia, więc dopiero w 1910 mógł przybyć, ale przybył i konsekrował oficjalnie kościół.
No i co tu dużo mówić, staje się również to wydarzenie kamieniem milowym w karierze politycznej Hlinki. Na przykład po kilku latach odchodzi z partii, Słowackiej Partii Narodowej i zakłada raz jeszcze, ale już taką praktycznie własną partię, Słowacką Partię Ludową. I również w latach 30. postawiono tutaj na cmentarzu pomnik pamięci już tak oficjalnie można powiedzieć nazywanych męczenników w Czerniowej. I tutaj też chyba będzie trochę łatwiej zrozumieć, dlaczego poświęciłem dwa pierwsze odcinki na kulturę ludową, dlaczego pokazywałem zdjęcia tak zwanego prostego ludu. Bardzo często myślimy, że bieg historii zmieniają generałowie, politycy, intelektualiści, a tymczasem w tej małej wioseczce, po której przed chwilą chodziliśmy, kilkaset osób z tak zwanego prostego ludu poprzez swoją determinację w dochodzeniu swoich praw również zmieniło bieg historii. I nie ukrywam, że mam do tego typu miejsc i opowieści ogromną słabość. Sam Hlinka zresztą też zmienia bieg historii. Jest obecny w Martinie w 1918 roku. On jest autorem słynnych słów o rozwodzie z Węgrami po tysiącletnim małżeństwie. Podpisuje zatem deklarację martińską, jest częścią odrodzonej Maticy Słoweńskiej. I nagle się przenieśliśmy w czasie i przestrzeni. Jesteśmy w tym momencie w miasteczku, które się nazywa Żylina. Dlaczego akurat tutaj sobie będziemy teraz chodzić? O tym właściwie wkrótce, jest jeden bardzo konkretny powód. Ale przejdźmy sobie teraz do Hlinki w międzywojniu. Jako się rzekło, bardzo istotny przed I wojną światową, za czasów Węgier, nie mniej albo może nawet bardziej istotny w międzywojniu. Jednym świetnym przykładem na to, że Partia Ludowa przyjęła oficjalnie jego imię w połowie lat 20., więc staje się niekwestionowanym liderem swojej partii, ale nie tylko. Jego partia staje się największą partią na Słowacji. W Czechach, właściwie w Czechach nieistotna, jemu też nie o to chodzi. Ma być istotna tu. No i generalnie pojawia się zasadniczy problem. Otóż oficjalnie Hlinka jak najbardziej na początku chciał się przyłączyć do Czechosłowacji. Jednym z powodów było to, że... I teraz uwaga, pełna koncentracja, bo będzie trudno i ciężko. Mianowicie, koniec maja 1918 w Pittsburghu Czesi i Słowacy, którzy mieszkają w Stanach na emigracji, podpisują umowę pittsburską i w tej umowie mowa jest o Czechosłowacji z myślnikiem, czyli dwóch narodach, które mieszkają w jednym kraju na tych samych zasadach. Na przykład Słowacja miała mieć oficjalnie osobny parlament krajowy. No i to jest jeden myk. Następny to jest to, o czym sobie mówiliśmy wcześniej. W Martinie Pada deklaracja martyńska końcem października. Tylko że 2 dni przed tym, jak w Martinie Słowacy postanowili przyłączyć się oficjalnie do Czechosłowacji, w Pradze już tego niejako dokonano. W Pradze Czesi i niektórzy Słowacy postanowili zrobić to samo, tylko na troszkę innych zasadach. Podobnoż to, co mówiła deklaracja martyńska, było właściwie potwierdzeniem tego, co wcześniej postanowiono na emigracji w Pittsburghu. Natomiast w Pradze postanowiono co innego. Czechosłowacja bez myślnika i zdecydowanie bardziej scentralizowana. Czyli generalnie Praga rządzi, a reszta ma się dostosować. I o tym nie wiedzieli w Martinie. Więc gdy przybywa jeden ze Słowaków z Pragi do Martina, zobaczył, co oni zadeklarowali, że to się nie zgadza z deklaracją praską, to w kilka osób po kryjomu przepisali oryginalną martyńską deklarację tak, by zgadzała się z praską. I w związku z tym w tej deklaracji martyńskiej, która oficjalnie wyszła, nie było mowy o tym, co miało być oryginalnie. Czy wszystko jest jasne? Generalnie nie wiem, czy to jest prawda, czy nie. Natomiast pewne jest to, że deklaracja pittsburska, a to jak potem wyglądała Czechosłowacja, zresztą pisze się bez myślnika, prawda? Tę Czechosłowację międzywojenną. Więc coś jest na rzeczy. A teraz wybaczcie, ale szybki wtręt na zamrożonej mojej gębuli. Okazuje się, że Hlinka wyczuł, że coś jest nie tak. Na fałszywym polskim paszporcie dyplomatycznym pojechał w 19 roku do Wersalu, do Paryża, by walczyć o autonomię słowacką. Czesi mu to poczytali za zdradę i kilka miesięcy spędził w czeskim więzieniu.
I zdecydowanie coś było na rzeczy dla wyborców Hlinki. Już w połowie lat 20. Mowa jest o tym, że Czesi oszukali Słowaków, że miało być zupełnie inaczej, że miało być na równych prawach, a nie było. I z tego, co czytałem, po części się to zgadzało. Na przykład to Praga wysyłała urzędników, bardzo często byli to Czesi, traktowano Słowację jako taki faktycznie region, a nie równoprawny naród w jednym kraju. A do tego potem nadchodzą lata 30. A lata 30. oznaczają to, że pojawiają się takie postacie jak oczywiście wcześniej Mussolini, ale potem Hitler na przykład. I wiele osób w latach 30., które już miały takie lekkie inklinacje, powiedzmy, wodzowskie, idzie jeszcze bardziej w stronę autorytaryzmu, bo z tego, co obserwują naokoło, się opłaca. No i na przykład w połowie lat 30., uwaga, to jest cytat ze słowackiej Wikipedii. Mówi Hlinka tak, że on jest słowackim Hitlerem i tak jak Hitler zaprowadził porządek w Niemczech, tak on zaprowadzi porządek na Słowacji.
Podobno cytat.
I tu znowu zmrożona gębula, bo jednak faktycznie trzeba podkreślić, że również krytykował mocno Hitlera, przede wszystkim za jego antychrześcijaństwo. Więc w efekcie Hlince byłoby najbliżej do ludzi typu portugalski Salazar lub austriacki Dollfuss.
No i kończy się na tym, że gdy nadchodzi koniec lat 30., Czechosłowacja jest taką, jakby powiedzmy, wyspą oficjalnie demokracji wśród autorytaryzmów europejskich, zwłaszcza w naszej części Europy. I zaczyna być problemem na przykład dla takich ludzi jak Hitler, który sobie chce zachodnią Czechosłowację przyłączyć do Niemiec, co zresztą czyni w Monachium w 1938. Dla Hlinki i dla jego partii jest to moment niezwykle istotny, dlatego że jeśli Praga została tak mocno osłabiona poprzez Monachium, to można to wykorzystać. Można to wykorzystać w jeden bardzo konkretny sposób.
Przed Wami Żyliński Dom Katolicki. I tutaj właśnie, zaraz po Monachium, ludowcy zwołali wszystkich najważniejszych polityków słowackich. 6 października z balkonu ogłaszają oficjalnie autonomię Słowacji. Czechosłowacja raz jeszcze ma myślnik. Autonomii jednak nie ogłasza Hlinka, a Józef Tiso, którego niejako Hlinka namaścił, można powiedzieć, na swojego następcę. Hlinka autonomii nie dożył. Zmarł 2 miesiące wcześniej, w sierpniu 1938. Początkowo po prostu pochowany na cmentarzu w Rużomberku, ale jedna z pierwszych rzeczy, jaką robi autonomiczna Słowacja, raz jeszcze pogrzeb, ale już oficjalny, z pełną pompą na kilkanaście czy nie 10 tysięcy ludzi. Potraktowali go trochę jak Lenina, jak widać zabalsamowane zwłoki w szklanej trumnie do swojego własnego mauzoleum. Tak oto, właściwie zaraz po śmierci, zaczyna rosnąć kult Hlinki jako ojca narodu. Na koniec jeszcze dwie fotki panów, co im rączki zdrętwiały. O zdrętwiałych rączkach i o pośmiertnym kulcie Hlinki niedługo porozmawiamy sobie więcej.
Więc jesteśmy z powrotem w Rużomberku, jako że zasadniczo pochodził stąd, dziś Czernowa jest częścią Rużomberka, to tutaj postanowiono go pochować. No i właśnie podchodzimy pod mauzoleum Andrzeja Hlinki. Jak widać tutaj ładnie napisane z symbolem Republiki Słowackiej i w ogóle i tak dalej. No i pewien mały problem. Jak widać tutaj jakieś barykady, wszystko pozamykane. I tak w ogóle taki lekki, bym powiedział, syf. Trochę dziwne, przecież to jest przecież mauzoleum jednego z bohaterów narodowych. No i wszystko fajnie, tylko że Pana Hlinki tutaj nie ma. Okazuje się, moi drodzy, że jego historia po śmierci trwa dalej. Tutaj faktycznie w trakcie II wojny światowej znajdowało się jego ciało. No ale jako że był bardzo antykomunistyczny, antybolszewicki, nadchodzi luty 45, no i tutaj niektórzy się obawiają, że jak wejdzie Armia Czerwona, sprofanują jego ciało, wejdą, porozbijają w mauzoleum, co się tylko da. I jego ciało po prostu stąd zniknęło. Oficjalnie miało się potem pojawić w Bratysławie. Rok 67, no i zeszło kilka osób w ogóle w tajemnicy, no bo dalej Hlinka był bardzo mocno w czasie komunizmu nacenzurowanym. Sprawdzić tam faktycznie jest. No i trumnę znaleźli, a ciała nie ma. Zniknęło. I do dzisiaj nieodnalezione. Także, moi drodzy, mauzoleum od 45 zasadniczo jest, ale osoby, która tam powinna być, nie ma. No i nawet tam znalazłem takie trochę klimaty jak Kod Da Vinci. Otóż podobno są trzy osoby, które wiedzą, gdzie jest pochowany. Nie wiemy oczywiście kto, ale są trzy osoby i jak jedna z nich umiera, przekazuje wiadomość następnej. Oczywiście nie wiemy kto, gdzie i jak, ale cały czas na Słowacji są trzy osoby, które wiedzą, gdzie jest pochowane święte ciało Andreja Hlinki. Skoro nie wiemy, jakie to są osoby, to skąd wiemy, że są akurat trzy, może są cztery? No nie wiem, w każdym razie <laughs> tego typu klimaty mroczno-kodowo-da Vinciowe mnie średnio interesują, natomiast faktycznie mnie interesuje, co się z tym ciałem stało. I być może kiedyś się w końcu uda znaleźć. I być może kiedyś to miejsce ponownie będzie otwarte dla zwiedzających i będzie, że tak brzydko się wyrażę, że będzie co zwiedzać. Natomiast teraz jeszcze taki mały epilog. I znowu w Żylinie, tym razem na Hlinkowskim Namestiu. Jak jest odbierany dziś? Oczywiście nie byłem uczniem w szkole słowackiej, więc nie wiem, jak oni im tak naprawdę nauczają. Trochę, szczerze mówiąc, trochę się boję pytać lokalsów. No podejrzewam, że jest osobą kontrowersyjną i z tego, co tam sobie podczytywałem odrobinę w internecie, no tak właśnie jest. I tutaj oczywiście bardzo prosty tak naprawdę przebieg granicy. Towarzystwo, które zbliża się bardziej w stronę lewicy czy liberalizmu, jest jak najbardziej przeciw. Ci, którzy są bardziej prawicowi, konserwatywni, katoliccy, oczywiście jak najbardziej za. Podejrzewam, że też sporo osób nie odbiera go zero-jedynkowo.
To, co jest pewne, to, że jest wiele miejsc, czy to ulic, czy placów z jego imieniem, sporo pomników, jak ten za mną. Także nawet jeśli jest osobą kontrowersyjną, nawet jeśli nie wszystkim Słowakom odpowiada, jest to osoba, która dzisiaj jest istotna. Czy również dlatego, że w trakcie komuny tak po nim jechano, że w efekcie niejako na zasadzie odbicia wahadła jest w tym momencie uważany za bohatera za bardzo. Myślę, że każdy tutaj powinien sobie na własną rękę poczytać. Jeśli mówię poczytać, naprawdę warto sobie czasami usiąść i powoli czytać słowacki internet. Naprawdę wiele można z tego zrozumieć. Także następna bardzo ważna osoba, następny bardzo ważny i trudny temat mamy z głowy. Pozostał już tylko jeden. Pozostała kwestia tego, co jego ludzie zrobili z niepodległą Słowacją.
No ale to będzie musiało chwilę poczekać. Nie można przecież tak jednego trudnego tematu po drugim, prawda? Tym bardziej, że okazuje się, że Żylina ma wiele do zaoferowania, więc w następnym odcinku coś z zupełnie innej beczki, a może lepiej coś z zupełnie innych drutów. Do zobaczenia wkrótce.